I tyle.
Nie!
Przepraszam, ale taki jestem. Ha! Chyba nic się nie zmieniło. Jak to widzicie?
Kartofel.
Kartofel.
Kartofel, kartofel.
Kartofel, kartofel, kartofel.
Miło, Darwin, spotkać cię, wiem, że nas bardzo lubisz jeść, lecz chcemy coś powiedzieć ci, postaraj się to jakoś znieść. Nie wybaczymy tobie, że kroiłeś na kawałki nas, zerałeś naszych braci wciąż i siostry także nie raz. Rozgniecione, gotowane, podsmażone, grillowane, pozbawione skór i bez oczek też, pokrojone równo wzdłuż i posiekane wszerz. Więc skoro cię widzimy dziś, przekazać chcemy ważną treść. Nie wolno ci tą drogą iść, przestać nas bez sensu jeść.
E, nic ci nie jest?
Dosyć! Muszę się z tym uporać. Zamknę się w pokoju, aż to w sobie przezwyciężę.
E, panie Small, zdaje się, że Darwin właśnie poszedł na wagary.
Nie patrzcie tak!
Idaho! Udało się! Udało się! Darwin przestał jeść kartofle! Wiedziałem, że się ucieszysz, ale żeby zaraz z tego powodu płakać?
Nie o to chodzi, rękę mi drzwiami przytrzasnąłeś!
O, sorki.
Co tam mówiłeś o Darwinie?
Poszedł do domu zamknąć się w pokoju, żeby przestać jeść kartofle i nie robić ci przykrości.
Jakie znów przykrości? Nie należę do kartofli, które je się na solówce. Uważacie, że wszystkie kartofle się je?
Ech, a, e, a.
Powiedz nie.
Nie.
A, muszę pogadać z Darwinem.
Wygląda na to, że sytuacja się w końcu wyjaśniła.
Chyba nie rozumiesz, co się wydarzyło. Darwin walczy ze swoim apetytem na kartofle, a ty wysłałeś Idaho, czyli kartofla wprost w paszczę lwa.
A to źle?
O rety, ale gorąco! Lepiej użyję kremu z filtrem. Pomyłeczka, to nie krem z filtrem, tylko jakiś olejek. Zaraz się cały usmażę.
Okej, jeszcze raz. Więc Idaho poszedł do Darwina. Pamiętaj, Darwin próbuje za wszelką cenę nie jeść kartofli. A my wysłaliśmy Idaho kartofla w paszczę.
Hmm, jeśli będę robił mądrą minę i wolno kiwał głową, to będzie wyglądało, jakbym słuchał tego, co mówi.
Darwin z jego niepohamowanym apetytem na kartofle jest śmiertelnym... Gumball!
Co?
Zdajesz sobie sprawę, że powiedziałeś to na głos?
Szybko, wymyśl jakąś wymówkę.
To też!
Hej, a ty co wyprawiasz?
Sypię sól z powodu oblodzenia.
Jest jakieś czterdzieści stopni, środek lata.
Znów mnie wyleją.
Okej, więc tu jest makieta waszej ulicy. Nie miałam czasu dopasować proporcji i Darwin jest...
Sara, nie ma na to czasu. Dotarło do mnie, że Idaho idzie do żądnego kartofli Darwina, a Idaho jest kartoflem. E, e.
Eee!
O nie! Hamulce się zepsuły!
O, mogło być gorzej.
Darwin? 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 A! A! Darwin! Darwin! Darwin!
Darwin, Darwin, nie rób tego! Otwieraj, otwieraj! O, dzięki. Darwin?